Nie będę streszczał tutaj biografii generała Nikodema Sulika, to można znaleźć w książkach, opracowaniach. Powiem kilka rzeczy, może które sprawiają, że patron nie jest tylko nazwiskiem na sztandarze. Moi drodzy, po pierwsze, generał Sulik był człowiekiem stąd, z naszych okolic. Tu się urodził, tu mieszkał. To ważne, bo jego historia pokazuje, że wielkie postacie nie biorą się wyłącznie z wielkich miast. A wręcz przeciwnie, słyszałem kiedyś taką teorię, że właśnie głównie pochodzą z prowincji. I czasem wyrastają z miejsca skromnego, ale z mocnym charakterem. Myślę, że tak możemy nazwać to miejsce tutaj. I nigdy się nie wstydzić, że stąd jesteśmy. Po drugie, w jego życiu widać konsekwencje. Upór w służbie, odpowiedzialność za ludzi. Są dowódcy, których się szanuje z obowiązku. I tacy są, i są tacy, których się szanuje, bo im się ufa. O Suliku mówiono, że potrafi być wymagający, ale sprawiedliwy, twardy, ale ludzki. Po trzecie, jego nazwisko na trwałe weszło w opowieść o drugim korpusie polskim i o szlaku włoskim, a Monte Cassino, miejsce symbol, przypomina nam, że historia nie jest czarno-biała. Jest okupiona wysiłkiem, stratą, cierpieniem, ale i wielką wiarą w sens sprawy. My jesteśmy w lepszym, w lepszej sytuacji, bo tak jak mówiłem przed chwilą, obejrzeliśmy film i mogliśmy wrócić tam po raz kolejny, bo byliśmy, ja wiem, że to jest chyba jedyna szkoła, nie, nie wiem, mam nadzieję, że za chwilę zrobię coś, co może nie planowałem zupełnie, ale chciałbym, żebyście zarówno uczniowie, jak i nauczyciele podnieśli ręce te osoby, które były w Cassino. Ręka w górę. No nie ma tego aż tak wiele, ale, ale powoli, powoli są, są, tak jest. Jest to już coraz większa grupa i mam nadzieję, że będzie stale coraz bardziej się rozrastać. I wreszcie, w historii generała Sulika jest piękny łuk od Podlasia przez wojenne drogi, aż po pamięć, które, która wraca tutaj. Jakby patron mówił nam dzisiaj, nie uciekniecie od korzeni, one nie przeszkadzają rosnąć, one dają siłę. Eee...
Pino Valente, przyjeżdżając tutaj do nas, przyjechał w koszulkach z napisem Powrót na start. I te koszulki pokazują, że można odwrócić drogę, przyjechać z Cassino do Polski. Zresztą tak jak po części zrobił to Nikodem Sulik już po śmierci, ale nasi żołnierze, którzy walczyli w Cassino, przeszli w drugą stronę. Przeszli, często nie wrócili, co symbolizują polegli ponad dziewięćset żołnierzy, którzy tam oddali swoje życie. Więc pamiętajmy o tym, to też ważne, że nasz patron był z nimi i był jednym z dowodzących całym, całym przedsięwzięciem. Drodzy uczniowie, Dzień Patrona to nie tylko uroczystość, to pytanie, które nam zostawia generał Sulik, co zrobimy z wolnością i odpowiedzialnością? Jaką wspólnotę zbudujemy, jakimi ludźmi będziemy? Życzę nam wszystkim, by imię generała Nikodema Sulika była dla nas inspiracją do odwagi, uczciwości, wierności wartościom, troski o drugiego człowieka. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję za obecność i proszę o wspólne przeżycie dalszej części uroczystości tutaj z nami. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Nie jestem już u Państwa pierwszy raz, po raz kolejny. Pan patron szkoły, generał Sulik, bardzo ważna postać, jak, tak, jak pan dyrektor powiedział, stąd, z Kamiennej Starej, urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, także to nie jest opowieść o jakiejś wyimaginowanej osobie, tylko on był tutaj, tu się urodził, tu dorastał. To jest bardzo ważna rzecz, że są takie wzorce na ziemi, tutaj lokalnej ziemi. I to jest bardzo wysoko podniesiona dla Was poprzeczka, żebyście godnie reprezentowali i, do, i godnie reprezentujecie. To nie tylko nazwa szkoły, to nie tylko nazwa ulicy. Także pamiętajcie o tym, nosząc go, jego emblemat na ramieniu. To naprawdę zobowiązuje do patriotycznej postawy, bo oni tam walczyli, bo oni tam zginęli, bo oni oddali życie za naszą wolność. My tego nie, nie jesteśmy w stanie docenić, bo nigdy w tym nie uczestniczyliśmy i obyśmy nigdy nie musieli w tym uczestniczyć, bo to jest bardzo ważne i, i istotne. Generał brygady. W zeszłym roku udało nam się pozyskać trzech nowych generałów na terenie województwa podlaskiego. Generała Policji, Straży Granicznej i Wojsk Obrony Terytorialnej. Tylko także województwo podlaskie się ubogaciło. Także dla Was to jest droga młodzieży, droga, którą, która jest do osiągnięcia, która, którą możecie zrealizować. Klasy mundurowe w, na terenie województwa podlaskiego są dla nas taką perłą w koronie, dlatego tutaj wojskowe centra rekrutacji patrzą na Was i z pełną nadzieją Chcieli, chcieliby Was pozyskać, to oczywiście zależy od Was. Pytajcie ich. Nawet pytania, które się wydają nierzeczowe, oni Wam na wszystko odpowiedzą. To są zawodowcy, którzy w armii zęby, że tak powiem, zjedli. To jest ważne, mamy bardzo mocne tworzące się jednostki na terenie województwa podlaskiego, czy jak reprezentant osiemnastej Dywizji, która w tym miesiącu przyjeżdża i będzie przez pół roku broniła pols- polsko-białoruskiej granicy, szesnasta luzuje, dziękujemy ślicznie, czy też powstająca pierwsza dywizja, czy też pułk rozpoznawczy od pułkownika Ciapki. To są wszystko jednostki, które są rozwojowe i pompowane są, to są ogromne, ogromne środki w wyposażenie żołnierzy, w, w sprzęt i też dodatkowe miejsca, koszary, które będą w tym roku powstawały na terenie województwa podlaskiego. Żyjemy w niespokojnych czasach. Nie wiadomo, co się wydarzy, musimy być silni, musimy być mocni i właśnie ten patron waszej szkoły pokazuje, że taką osobą był. Nie poddającą się wszelakim wyzwaniom, wal- walczącą do ostatniej kropli krwi. Także z tego miejsca chciałbym jeszcze raz podziękować za zaproszenie i chcia-, e, chciałbym e, trzymać za Was kciuki, bo Wam naprawdę na mapie szkół e, na terenie województwa podlaskiego jesteście taką perłą w koronie i pozostańcie tą perłą. Pokazujcie innym drogę. Dziękuję ślicznie.
Pino Valente zostanie uhonorowany tytułem ambasadora Zespołu Szkół imienia generała Nikodema Sulika w Dąbrowie Białostockiej.
Today, Giuseppe Pino Volente will be honored with the title of Ambassador of the General Nikodem Sulik School Complex in Dąbrowa Białostocka.
To tytuł zasłużony, bo Pino jak mało kto potrafi łączyć ludzi i budować mosty. Jego działania są ważne zarówno w wymiarze współpracy polsko-włoskiej, jak i w tym, co dla nas szczególnie bliskie, w budowaniu żywych, autentycznych więzi pomiędzy naszą szkołą a Cassino, miejscem wyjątkowym w historii Polski.
This title is well deserved because Pino has a wonderful ability to bring people together. His actions are important both in terms of Polish-Italian cooperation and what in what is particularly close to our hearts, building lively, authentic ties between our school and Cassino, a place of exceptional importance in Polish history.
Cassino to nie jest tylko punkt na mapie. To miejsce, w którym polscy żołnierze, poświęcając zdrowie i życie, walczyli o przyszły kształt Europy, marząc o niepodległej ojczyźnie. Dlatego pamięć o tym miejscu i mądre przekazywanie tej historii młodym ludziom ma sens szczególny.
Cassino is not just a point on the map. It is a place where Polish soldiers, sacrificing their health and lives, fought for the future shape of Europe, dreaming of an independent homeland. This is why remembering this place and wisely passing on its history to young people has a special meaning.
Dziś to, y, chcę to dziś podkreślić bardzo konkretnie. Wyjazdy do Cassino realizujemy od dwóch lat w ramach programu Erasmus plus, a w poprzednim roku szkolnym odbył się także wyjazd nauczycieli i pracowników szkoły. I co ważne, w najbliższych miesiącach czeka nas kolejna Erasmusowa wizyta w Cassino. Traktujemy ją jako kontynuację budowania mostu pamięci, przyjaźni i współpracy.
I would like to emphasize this very clearly today. We have been organizing trips to Cassino for two years as part of the Erasmus Plus program, and last school year there was also a trip for our teachers. Importantly, another Erasmus visit to Cassino awaits us in the coming months. We treat it as a continuation of building a bridge of memory, friendship and cooperation.
Pino, dziękujemy za serce, obecność, życzliwość i za to, że Cassino staje się dla naszych uczniów nie tylko lekcją historii, ale doświadczeniem, które zostaje w człowieku na całe życie.
Pino, thank you for your heart, your presence, your kindness, and for making Cassino not only a history lesson for our students, but an experience that will stay with them for the rest of their lives.
Poproszę pana wojewodę o wręczenie wspólnie ze mną tej ty, tytułu ambasadora Zespołu Szkół w Dąbrowie Białostockiej.
Voglio soltanto dire, ho, ho, ho tradotto qualche parola, sono riuscito a tradurre un po' il discorso che ha fatto il direttore Budnik con Google Translator
Prze- przetłumaczyłem sobie, tylko kilka słów, przetłumaczyłem sobie przez Google Translator te słowa, które dyrektor Budnik tu powiedział.
e voglio continuare a confermare le parole che ha detto il direttore.
I chciałbym potwierdzić, że to, o czym mówił pan dyrektor, tę misję chcę kontynuować.
Mi sono ricordato di un film che si intitola Amistad. Amistad, il film è un film che si intitola Amistad,
Obejrzałem film zatytułowany Amistad,
dove Bisogna ricordare le radici quando nella vita ti trovi in grande difficoltà.
I w tym filmie jest taka opowieść, że jeśli znajdujesz się w jakichś trudnościach życiowych, to musisz zacząć poszukiwać korzeni.
Quindi così voi avete qui una testimonianza, avete il nome della scuola che si chiama Sulik e questo nome vi riporta alla battaglia di Cassino.
A tu odnajdujecie takie korzenie w imieniu generała Sulika, który przenosi was z tym imieniem do bitwy pod Monte Cassino.
Io sono qua anche io per cercare di più le risposte su come hanno fatto all'epoca questi soldati ad avere la forza di conquistare l'abbazia nonostante le condizioni difficili che forse non li facevano nemmeno tornare a casa.
Ja też jestem tutaj, żeby poszukiwać odpowiedzi na pytania. Jednym z tych pytań jest pytanie o siłę. Gdzie i w jaki sposób ci żołnierze, którzy uczestniczyli w bitwie o Monte Cassino, szukali źródeł tej siły.
Allora ho cercato, ho cercato e, e, le ris- e le risposte le trovavo dalle persone che venivano con me, dalle persone dalla Polonia.
Szukałem. I okazało się, że tę odpowiedź na to pytanie właśnie znajduję w tych osobach, które przyjeżdżają tu stąd do mnie, do Cassino.
Perché vedevo che anche queste persone dalla Polonia cercavano una risposta.
Ponieważ zobaczyłem, że również te osoby z Polski także poszukiwały odpowiedzi na podobne pytanie.
Allora in questo momento così difficile adesso in Europa,
A więc w tym momencie również trudnym dla Europy
ehm, io posso dire che questo momento va cercato, questo momento, quando i polacchi si trovavano nello stesso momento a Monte Cassino, hanno ritrovato la forza nelle radici e lo hanno dimostrato lasciando i monumenti costruiti dai soldati.
i podobnie jak teraz stawiamy sobie te ważne pytania, tak samo i ci żołnierze, którzy szli do boju pod Monte Cassino, musieli też odpowiadać sobie na podobne ważne pytania, zawsze szukając korzeni. Ale to, co ważne, zostawili też istotne ślady na bitwie, to są pomniki, monumenti.
Quindi quell'esempio che voi state facendo con la scuola di venire a Monte Cassino a cercare le radici e finalmente quelle, quei monumenti sono la testimonianza di quella forza che hanno trovato i soldati polacchi a Monte Cassino.
I okazuje się, że te pomniki nabierają dużego sensu, bo są świadectwem, są właśnie świadectwem tej siły, tych korzeni, tego ducha. Jeśli się przyjeżdża do Cassino i pod Monte Cassino, idzie się pod, właśnie do tych pomników, to, to, to świadectwo można w ten sposób odnaleźć.
Perché venendo a Monte Cassino, facendo i sentieri della battaglia, arrivando davanti ai soldati, voi vi, davanti ai monumenti, voi vi rendete conto che quei monumenti sono stati costruiti da quei soldati per ricordare un domani che si, si, si sapesse, che si, che si, che si sarebbe saputo che la verità.
I głęboki sens ma w związku z tym ta podróż tam na miejscu, kiedy idzie się ścieżkami, którymi oni podążali do bitwy, myśląc i czując w trakcie tej, w trakcie tej podróży, w trakcie tego marszu, a na koniec dochodzi się, na koniec dochodzi się do tych pomników, które trochę mogą nam tych odpowiedzi udzielać.
La verità della vostra storia, della storia della Polonia, è conservata a Monte Cassino. Io faccio il possibile per renderla a tutto il mondo, perché è davvero una storia di una verità umana.
I teraz ta prawda w tych pomnikach jest, w tych miejscach jest. Ona, ta prawda, to jest świadectwo nie tylko o tych żołnierzach, ale w ogóle o historii Polski, ale też o człowieczeństwie, o sile człowieka wobec różnych trudności. I dlatego tak ważne to wszystko, co robimy.
Grazie.
Bardzo dziękuję.
Grazie mille.
Nim kurz zawieje, w polu znaki zasypie wiatr, ból i żal. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.
A gdy powrócisz w białych kwiatach, niegodna twych całować ran, śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy
Pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.
Śpiewajmy pamięć o tych dziewczynach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.
Dziś obchodzimy święto ważne dla dąbrowskiej społeczności – Dzień Patrona Szkoły. Nasza uroczystość poświęcona jest pamięci kresowego generała Nikodema Sulika. Mamy patrona, który służy nam za wzór. Dziś uczcimy jego pamięć i przypomnimy pokrótce ciekawą biografię.
Nikodem Sulik urodził się piętnastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Kamiennej Starej w dawnym powiecie sokólskim. Pochodził z niezamożnej rodziny rolniczej. Początkowo uczył się w domu i w Grodnie, a następnie w gimnazjum w Petersburgu, które ukończył w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. W tymże roku został wcielony do armii rosyjskiej oraz skierowany do szkoły oficerskiej. Walczył na froncie wołyńskim, gdzie otrzymał najwyższe odznaczenie carskie – Złoty Oręż Świętego Jerzego.
Gdy kończyła się pierwsza wojna światowa, Nikodem Sulik działał aktywnie w samoobronie grodzieńskiej i był szefem polskiej komendatury w Nowym Dworze. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku został przydzielony do Białostockiego Pułku Strzelców, gdzie dowodził szóstą kompanią. Za bohaterską walkę otrzymał Krzyż Walecznych i został przyjęty w poczet zawodowych oficerów Wojska Polskiego. W niepodległej Polsce zdobył awanse oficerskie oraz dowodził wieloma jednostkami.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, te święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj.